Siemaneczko ludziska, z tej strony Patol. W tym odcinku pokażę wam, gdzie znajduje się sekretna gwiazdka po zdobyciu ekranu wczytywania z wykonania trzech wyzwań w tygodniu czwartym sezonu dziesiątego. Także zachęcam was do zostawienia łapeczki oraz subika i lecimy. Miejscówkę gwiazdki macie teraz na filmiku. Nagrywam to przedwcześnie, więc u mnie jeszcze gwiazdki nie ma. Będzie ona do zdobycia o godzinie piętnastej.